To ty. Ty coś ten? Ty coś po prostu, tak? Masz?
Nie. <laughs> Ale co ja mam ci ogarnąć?
Dobra. Ja wiem.
To nie wiem, coś losowego wymyśl.
Ja bym na same kół. No dobra.
No dobra, ale to mi daj też, żebym mógł sobie ten popatrzeć.
Okej. Okej. Jest jakaś historia.
No.
7 Days.
Co?
Czytamy. Słuchaj, dobra.
Co ty mi wysłałeś? A dobra.
Czemu to? Czytamy to. Dobra. Jeśli już jesteś, to czytam. Cześć.
No, jestem. A już.
Nazywam się Kurapika i prowadzę małą kawiarnię. Od jakiegoś czasu już nie tak małą. Co się stało?
Czekaj, bo ja włączyłem coś innego. <laughs>
A. <laughs>
Dobra, czytaj, no, czytaj, czytaj.
Wystarczył jeden gość. Mały uśmiech. A teraz mam roboty w bród. Ciężko. Wręcz przyjemnie. To, drodzy Państwo, daje szczęście. Szczęście w czystej postaci. Takie szczęście w życiu może dać tylko miłość. Całą historię to można opisać w kilku zdaniach, lecz ja nie mógłbym zapomnieć szczegółów nawet 100 lat po wydarzeniu. Chcielibyście mieć dowiedzieć się więcej? Z wielką chęcią powiem wszystko, jak największą dbałością o szczegóły. Mam nadzieję, że ta historia nie będzie typowym romansem, jakie wy znacie. Mam nadzieję. Dobra. Zapowiada się dobrze. Zapowiada się jak typowy jajojec. Była niedziela, pierwszy dzień lipca, a słońce mocno grzało. Idealny dzień na napicie się mrożonej kawy. Czy nie mam racji? Okazuje się, że pewnie dużo osób tak myślało, ale nikt nie postanowił odwiedzić w tej sprawie mojej kawiarni. Szkoda, może jutro. Aktualnie wycierałem blat, na który chwilę temu wylałem mleko. Kiedy już skończyłem wycierać, do kawiarni wszedły. Stary, tu jest napisane wszedły. Dobra, wszedły dwie osoby. Cześć Kurapika, usłyszałem głos Gona. I Gon, cześć Killua. Wyszedłem z zalady.
Czekaj, bo ja sobie Telegram na telefonie.
W co gra?
Co to?
No to nieźle. Ej, co to robi? Osób.
Jo, kurczę. Czekaj, bo postawiłem.
Dobra. Pytania.
A to już zacząłeś ten podcast w ogóle?
No dobra. No, okej.
Dobra, słuchaj. Każdemu.
No.
Więc tak.
Ale ty mnie porównujesz do osób, którym zadawałeś te pytania?
To nie będę ci
No to mi zrób nowe.
pierwsze.
170.
Czy masz jakieś kanały?
Nie.
Okej.
A nie, mam, bo jeszcze ten na tym. Na OnlyFans.
Możesz podlinkować.
No.
Podlinkować.
Okej.
Miałeś?
Nie licząc tej z Dubielem, to nie miałem.
Ty wszedłeś.
Tak.
Mam kilka pytań. Gdzie jest Olek?
Oleg Game?
No. Game.
Po mleko poszedł.
Kurde. Czy masz dziewczynę?
Dwie mam. No a tak 3 lata temu. Nie. <laughs> Jebać Olka. <laughs> Poczekaj, ja sobie pójdę herbatę zrobić.
Jesteś?
Jestem już.
Okej. Oła. Winna to.
Ale co? Ty, ale ja się wywaliłem. Bo mi krzesło pękło.
Dawaj tego. Wybiorę jakiś składnik. Potem
Ale o co chodzi?
skopiuję tobie link.
A, dobra, no.
Tier list.
Gdzie ty mi go wysłałeś?
Kurde.
A, dobra, no mam.
Pierwsza. Bacon. The right stuff. Okay, the low. No, dobra.
Best pizza toppings tier list marker. List of the best toppings one would put on a pizza.
Kukurydza jest dobra. Nie wiem, co to jest. A to są rzodkiewki. No, kałaczek, fuj, kto jest kabaczek. Pieczarki są dobre.
Ty, a co ja tam mam zrobić?
Oczywiście, kiełbaska na pierwszym.
A, no.
No, na swój. Pragi. Dobre są. Swoją. Wszystko. Przegląd. Przed jest swoją.
Czekaj, bo ja robię. Jeśli ja na razie byle co daję, byle gdzie, bo mi się nie chce.
No, wysłałem ci.
Okej.
Ej, a mogę już pójść? No, tak, bo tak. No dobra, no, kontynuujmy, no.
Co mam robić? Nic nie możemy.
Nie wiem. Człowieku, jest 24, a ty chcesz jakiś podcast <laughs> robić.
Ej, to już jest trzeci dzisiaj, co nie?
No dobra.
Ej, a widziałeś...
Nie. <laughs> No, patrzę.
Co ci?
Dobra.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem DJ Bekofil i witam Was na kanale Good Time on Game.
No i co z tym? Ty, przecież oni Brawl Stars nagrywali.
W serii Nieznane, Lubiane, Ciekawe.
Nie no, weź mi nie wysyłaj tak tych słodziaków.
W tej serii oczywiście przedstawiamy jakąś grę, którą wcześniej znaleźliśmy, przedstawiamy rzetelna opinia i można ją sobie zgrać przez link w opisie. A więc tak,
No i my to mamy oglądać teraz od początku, czy co?
na dzisiejszy plan filmu wchodzi gra
Nie no, poczekaj, coś...
Ty, a zróbmy nowy podcast.
Że jak ty chcesz robić nowy podcast?
No, lepiej.
Ale, no ale masz jakieś...
Ale zróbmy serio, ale tak, żeby przygotować pytania. W sensie, bo myślę, że coś fajnego, bo ty teraz...
No tak, no to patrz. Dobra.
Nie wiem, ty mi wysyłasz jakiś film default, ja nie wiem, co powiedzieć.
Ty, dobra, to zrobimy tak, skończymy ten podcast robić, nie wiem, do 15 minuty dobijemy. Next podcast się przygotujemy jakoś. Co to na to?
Ale nie będzie next podcastu.
<laughs> Jak to nie? No będzie za miesiąc.
No nie będzie. No jak mi zapłacisz?
<laughs> Spoko. Jutro na jedziemy. Idziemy jutro na...
Nie.
Ale jest to... A jutro wykatuję.
Ale wiesz o tym, że jest 24, a ja chcę spać.
Jutro chcę zrobić flipa jutro.
Ale wiesz, że mam wyjebane w twojego kickflipa.
Ale...
Ty se prędzej połamiesz zęby.
Dobra.
I zrobisz kickflipa.
Tak, o ile... Dobra, możemy się jutro założyć, że jutro wykonuję kick. Że go skleję.
No dobra, to co teraz robimy?
Zakładamy się teraz.
Ale o co?
To, że... Ale to ja nie wiem, co ty chcesz obstawić.
No, swoje życie.
No dobra. To jeżeli wygram, to dajesz mi swoje życie.
No dobra.
Tak? <laughs>
No tak.
Dwa życie mam pok.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, DJ Bekefil i
DJ Big Phil, DJ Big Phil. Ej, a widziałeś to?
<laughs> Co?
A widziałeś, że... Nie.
Czekaj, bo ja oglądam coś.
Sobie obejrzyj to. Dobra, to chyba nie ma.
ぼれ落ちた二つの星が光と闇の水面吸い込めれてゆく。引き合うように話するハーモニー。
Ty, a weźmy... Czekaj.
誇りの道を行く者に太陽の導きを野望の果てを目指す者にいかにを。ジョジョジョジョジョ。
Dobra, no coś mówię. Dawaj. Powiedz, co tam miałeś powiedzieć.
Poczekaj.
Czekam.
Ej.
Co? Co?
Chodź zagrać w Minecrafta.
No nie, nie, nie teraz. Możemy jutro zagrać w Minecraft, jak chcesz. W tego, Manhunta możemy.
No dobra.
Wiesz, co to Manhunt?
Nie.
Jak nie wiesz, co to?
Nie wiem.
Nie wiesz, co to jest Manhunt?
Nie wiem.
Wyślę tobie.
Jak to nie?
This video.
Wysłałem to. Czy e-sport sport? To skąd? Sport to... Czy e-sport to... No nie wierzę.
Ty, a chodź zrobić piosenkę.
Jak? Ej, ale... Kiedy? Teraz?
No.
Co?
<laughs> Co?
Ale że... Jak ty chcesz niby zrobić?
No. Normalnie. Zrobimy piosenkę, w której gwiżdżemy.
Piosenkę?
Co o tym sądzisz?
Spoko, dobra. Dawaj.
Ale ja gwizdać nie umiem.
Soundtrack. Serio. Beatbox, patrz.
Nie chce mi się.
To jest tak. Ja zaczynam beat, ty potem coś dodajesz.
Nie, bo za późno jest. Nie, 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 nie. Ale możesz zamknąć ten ryj?
Dobra, dobra, już kończę ten.